Co Ci się najbardziej w sobie podoba? Kiedy zobaczymy Blowka w oktagonie? Czy taka konkretna propozycja była z ich strony? Witajcie w Treningu z Gwiazdami, w formacie, w którym pokazujemy, jak trenują znani i lubiani. Co robią, żeby być w formie. Zapraszam Was na ekskluzywny wgląd od kuchni, jak trenuje nasz dzisiejszy gość. BLOWEK.
Trening z gwiazdami. Gdzie jest gwiazda? Cześć! Witam. Będziemy dzisiaj ładować karabiny.
Karol, w ostatnich latach twoi obserwatorzy mogli dostrzec spektakularne, nie bójmy się tego słowa, spektakularny glow up.
Delikatny.
Jak do tego doszło?
Dzisiaj odpowiemy na to pytanie, więc oglądajcie film do samego końca. Idziemy już trenować?
Karol, powiedz mi, czy ty sam ogarniasz swój trening, czy masz jakiegoś trenera?
Ja nie mam zdolności manualnych i nie poradziłbym sobie sam na treningu, także tak. Bardzo w porządku gość, więc musisz go poznać. Mój trener.
Tak, to prawda, z Karolem współpracujemy już od kilku lat.
Ale ilu? Długi czas.
Wydaje mi się, że wieczność, ale nie o to chodzi.
Bardzo długi czas.
Chodzi o to, że ciału bliższa koszula, czy jak to się mówi, dlatego Karol musiał zostać moim gościem w treningu z gwiazdami.
Dziękuję za zaproszenie. Ja lubię generalnie trenować, więc trochę pogadamy o tym, jak to wszystko wygląda, co mnie też może skłoniło. No i może też kogoś zmotywujemy tym wszystkim, bo to jest chyba najważniejsze, żeby ruszyć tyłek sprzed komputera, bo jeżeli mi się udało, to każdemu się uda.
Przewiduję naprawdę ogień w szopie, bo Karola motywacja do treningu i jego siła jest mnożona przez ilość obiektywów, które na niego patrzy, więc jak tylko mamy jeden, a nawet dwa obiektywy, to myślę, że dzisiaj będzie naprawdę ogień.
Tak, tak. Tak.
Lecimy. Dobra, Karol, to zacznijmy od rzeczy podstawowych. Ile razy w tygodniu trenujesz?
Rzecz podstawowa to rozgrzeweczka przed treningiem. Generalnie, no jeżeli chodzi o trening, to ja nie będę jakoś tutaj wielkim specem, no bo to przede wszystkim Piotrek wszystko ogarnia. Ale chodzę 3 razy na trening i robimy FBW, Full Body Workout. Wcale to nie było tak, że Piotrek mi powiedział.
<laughs> Nie, o.
Więc ja nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o to, ale zajawiłem się, jeżeli chodzi o treningi. Lubię przychodzić i naprawdę, jeżeli już nie przychodzę, to brakuje mi tych treningów, więc to chyba najważniejsze. I kondycyjnie byłem słaby.
Pierwszych treningów skończył się, pamiętam, na kibelku.
No, wymiotując. <laughs>
Fajniejsze jest właśnie to, że z poziomu takiego naprawdę poniżej przeciętnej, bym powiedział, znajdujemy się właśnie tu, gdzie teraz.
Tak. No i też trochę, no nie no, zmienił się mój wygląd zewnętrzny. Jak widzę siebie w lustrze, to lubię się. A kiedyś tak nie było.
Dobra, lecimy na dalszą część rozgrzewki, to miałem na myśli.
My się rozciągamy w iście pałacowych komnatach I włościach, ponieważ jesteśmy w...
Alligatores Fight Club, czyli jedynym klubie fitness, gdzie można trenować w pałacowych komnatach.
Tak, także dzięki za gościnę. Jesteście najlepsi.
My w ogóle dzisiaj zaczynamy nowy plan, zaczynamy nowy mezocykl, czyli będziemy szukać nowych obciążeń roboczych, tak Karol?
Jej, super, <laughs> bardzo się cieszę.
Podgląd całego planu gdzieś Wam tutaj rzucimy, żebyście zobaczyli, jak wygląda cały plan potężnego Blowka. A jeśli macie jakiekolwiek pytania do tego planu, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Karol, skoro jesteśmy przy rozgrzewce, to pora na stały punkt programu, czyli przegląd torby treningowej. Pokaż nam twoją torbę treningową. Jakie sprzęty nosisz?
Tak, to jest mój sprzęt, czyli zeszyt, czy kalendarz z małego księcia, gdzie zapisujemy wszystkie moje dokonania kulturystyczne.
My robimy to w old schoolu, bo zapisujemy na papierze, dlatego, bo ja jestem oldschoolowy, ale bardzo ważne, żeby mieć plan treningowy, bo wtedy wiesz, co w tym treningu robisz i przede wszystkim sprawiasz, że ten trening jest skuteczny, bo ciągle progresujesz.
Tak, tak.
No dobra, zobaczmy, co tu mamy.
Guma.
Band głównie rozgrzewkowy, ale dzisiaj też będziemy używać tego do elementu siłowego.
Tak, bardzo przydatna sprawa. Tak, ponieważ <laughs> najważniejsze.
<laughs> To jest na czas treningu konfiskowane.
No i telefon.
Do widzenia. Paski używaliśmy do martwych w pewnym momencie.
Tak.
Teraz dzisiaj nie będą nam raczej potrzebne, ale generalnie bardzo polecam ten sprzęt.
Kolejne paski, kolejne gumy. Ta jest chyba cięższa, mocniejsza, twardsza.
Kolejne gumy. Dobra, ale jest jeszcze jeden sprzęt, czyli...
To jest zajebiste. Naprawdę. Ja byłem pod wrażeniem. To jest, moi drodzy, magnezja w płynie i to jest tak piękne.
Tak, bo to jest po prostu dużo bardziej wygodne.
Nie syfisz też na całej siłce, nie?
Tak, ja nie polecam rękawiczek, Karol też nie używa rękawiczek.
Muszą być odciski, wiecie, żeby dziewczyny szalały.
Dobra, pora na ostatnią część rozgrzewki przed ciężkim dźwiganiem, czyli uwaga, trudne słowo, Karol.
Czyli potencjacja.
Konkretnie chodzi o to, żeby rozgrzać swój układ nerwowy przed naprawdę ciężkim dźwiganiem.
Czyli takie pobudzenie.
Tak jest.
To chodźmy na pobudkę.
Go. I pamiętaj, Karol, agresja, agresja.
Dobra. Nie wiem, ile z tego było poprawnego, szczerze, bo to akurat pierwszy raz.
Nie. Chodzi o to, żebyś spróbował, żeby twoja intencja była jak najszybciej w sufit.
Nie, no rozumiem.
Jak widać, jesteśmy już rozgrzani, więc przechodzimy.
Tak. Zaczynamy od mocnych ćwiczeń, zawsze początki są najcięższe, więc zaczynamy od mocnego skatowania bicepsów. Czemu Piotrek tak?
Dobra. Nie słuchajcie go, na szczęście ja tu jestem trenerem.
Tak.
Karol, to jak najbardziej się przyda, ale w pierwszym zestawie mamy OHP, czyli wyciskanie nad głowę, rzeczywiście fałki z mniejszym ciężarem i martwy ciąg na jednej nodze. Robimy to w seriach łączonych, więc najpierw wyciskanie, później fałki, na koniec martwy ciąg.
Same przyjemności, moi drodzy.
Nie już się, to jest.
Proszę Państwa, proszę tu zwrócić uwagę, że tu OHP z gumą. To jest...
A dlaczego? Teraz powiedz, dlaczego z gumą?
Chcę się przyszpanować.
Przyszpanował i nie.
No bo inny jest ruch, nie? Bo na górze będzie ciężej po prostu, bo jak wcześniej robiliśmy bez tej gumy, no to ten ruch był totalnie, no inny, nie?
Okej. Nie, ty masz rację, połowicznie, czyli tak, pierwsza część odpowiedzi jest taka, że robimy z gumą dlatego, żeby dociążyć drugą część ruchu, bo we wcześniejszym mezocyklu, czyli we wcześniejszym planie, robiliśmy z pauzą w dole. Więc w ten sposób przepracujemy sobie porządnie cały zakres ruchu i będzie cycuś. Karol, bierzesz sztangę, nie robisz z martwego punktu.
Tak? To jak?
Mordeczko, to jest inne ćwiczenie. Bierzesz sztangę, robisz krok do tyłu i zaczynasz wyciskanie.
A, okej.
Nie nerwowo. Łokcie, łokcie wstaw, łokcie wstaw, dopnij dół. Nad głowę i łokcie przodem wracają pięknie. No i to rozumiem. Pamiętaj, żeby się ustawić w osi, tak jak masz przyczepioną gumę. No i teraz wygląda to elegancko. Łokcie przodem prowadź. Karol, konfiskata
Czego?
telefonu. Jak masz ćwiczyć? Jak masz ręce zajęte?
Jaki telefon?
4. Jeszcze raz mocno. Pchaj, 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 lewa, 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 lewa. I przodem wracasz. Okej. No panie. To było tak pod korek. Ja wiem, że jesteś skromnym gościem, ale schowaj to do kieszeni teraz i no już trochę trenujesz, sylwetka trochę ci się poprawiła. Jak tak patrzysz w lustro, to twoim zdaniem, którą partię masz najmocniejszą? Co ci się najbardziej w sobie podoba?
No moje potężne, duże łapy.
Łapa?
Nie, żartuję. Łapy akurat to jest partia, której za bardzo nie lubię, bo są bardzo... No patyki.
Łapy nie ma.
No, nie ma.
To tak jak u mnie.
Klata.
Klata, no błagam cię, wiadomo, że cyce jak donice się mówi.
Klata jak u pirata.
Ogień, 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 lewa, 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 lewa. Bang. To już była mocna walka. Tak powinna wyglądać ostatnia seria. Sprzątanko.
To jest najważniejsze na siłowni, żeby zawsze pamiętać, żeby to sobie posprzątać.
Tak. Bo jak nie, to przyjdzie ktoś większy i posprząta ciebie. <laughs> Na początku zawsze najcięższe ćwiczenia, więc teraz już same przyjemności.
Z górki. Zobaczymy.
Mamy wiosłowanie, wykroki chodzone i twoje ulubione to jest pełzanie.
Tarzanie się po ziemi. Czy nie wiem, czy to jest moje ulubione, bo Piotrek mi przed chwilą je pokazał i jest dość interesujące, więc będzie na pewno super.
Nowości w planie.
Wiosłujmy. Jakie tu mam obciążenie docelowo? I ile powtórzeń? To jest pytanie.
Mordo. Przecież tu wszystko jasno widać.
Nie wiem, czy jasno. Patrzę, jak on to zapisuje jak coś.
Karol, czego ty tu nie widzisz? Przecież tu jest jasno i pięknie napisane.
Jak doktor.
55 kg, jak byk, na 10 powtórzeń.
No i...
Najpierw martwy.
Klata niżej, dupa wyżej. Dobra. Dołóż do docelowego teraz.
55 w sumie.
Gwiazdy przodu.
Jakbyś, Piotrek, chciał się dowiedzieć, jakie jest najbardziej znienawidzone przeze mnie ćwiczenie w planie treningowym, to <laughs> właśnie je zobaczyliście.
To ja.
Nie lubię. Wykroki są straszne.
To już wiemy, jakie jest najbardziej znienawidzone, a jakie jest twoje ulubione.
Lubię się podciągać, bo nauczyłem się podciągać i to jest cudowne, że kiedyś w ogóle bym nie pomyślał.
Od zera, nie?
Generalnie Piotrkowi przyśniło się, że podciągał się jedną ręką, więc stwierdził, że nauczymy się podciągać jedną ręką, więc czy to wyjdzie?
Czemu nie?
Zobaczymy.
Podstawy mamy, jest motyw do działania, na tym to polega. Trzeba wyznaczyć cel?
Myślę, że fajnie mieć jakiś cel, nie? To też dodaję przy treningu.
Zdecydowanie tak. Nie tylko sylwetka sylwetką, bo ona i tak się będzie zmieniała, ale też jakby według mojej filozofii fajnie jest mieć jakiś cel taki sprawnościowy, do którego się dąży, bo wtedy zawsze, wiesz, motywacja się zgadza, przychodzisz na trening, widzisz progres.
Dlatego następny to jest muscle up. To pierwszy, 3, 4. Czyli ty, tak? No kto wygrywa, ten pierwszy. Dobra.
Dobra, dawaj mi to.
Da, strasznie.
Ja zademonstruję. Więc generalnie przyjmujesz sobie podpór.
Plank.
Tak jest, tyłek spięty, brzuch spięty i sobie pełzasz.
Generalnie Piotrek zobaczył to ćwiczenie na TikToku i bardzo mi się...
Dużo ćwiczeń na TikToku widzę i są dobre. Dobra, Karol, ty siedzisz w social mediach, monitorujesz, powiedz mi, jakich twórców, fit twórców śledzisz w sieci.
Kogo oglądam?
Instagram, YouTube.
Miejski Drwal Insta oczywiście.
Polecamy.
No jeszcze oglądam Patryk 2703 z Fit Świata, ale generalnie no nie siedzę w tym fit świecie.
Okej.
To, co mi wyskoczy na TikToku, no to zobaczę, ale żeby tak jakoś śledzić kogoś konkretnego, nie za bardzo. Dużo w tym fit świecie jest też takiego fałszu, zakłamania, dużo naturali, którzy nie są naturalni i to, no, to jest słabe dla takich ludzi, którzy zaczynają, nie znają się i widzą takie sylwetki i myślą sobie, kurde, może tak będę wyglądać, a nigdy nie będziesz tak wyglądać, bo nie będziesz miał tej suplementacji, co oni.
Dużo pseudonaturali. Wiesz, powiem Ci, że generalnie suplementacji dla mnie to jest ogromny ból i bolączka. Właśnie tego nienawidzę w social mediach, tych fitnessowych, bo są twórcy, którzy dużo dobrego wnoszą, dużo fajnych treści, ale są też tacy, którzy właśnie eksponują te nierealne takie oczekiwania, że o, w 30 dni może wyglądać tak albo tak.
No tak, tak. Tak, no często trzeba pamiętać też, że te sylwetki, które widzicie na Instagramie, to jest proces.
To jest mega słabe, nie?
To nie jest tak, że oni nagle...
Tak, a wszyscy pokazują przed i po, a nie pokazują, co było w trakcie, a co ważniejsze, nie pokazują na przykład, co było jeszcze rok później i czy ktoś tą sylwetkę był w stanie utrzymać, nie?
No tak, tak, tak. No ale ludzie też chcą od razu, wiesz, efekt, nie?
No, dlatego jest też wujek Brzydka Prawda, który prawdę ci powie. Tak.
Dobre. Do dwójeczki rękoma dojdź, do dwójeczki rękoma. No, dobrze, Karol. No to jest możliwe.
Jednak jak jest kamera, to jest najlepiej.
Tak jest.
<laughs>
Dobra, Karol, bo z tego co wiem, to w dzieciństwie nie byłeś najbardziej fit, bo raczej siedziałeś przed kompem. Tak, słyszałem.
Nie no, bardzo unikałem
I powiedz mi, co było dla ciebie takim impulsem, takim triggerem, że dobra, basta, trzeba coś ze sobą zrobić, nie?
ból pleców. No nie ukrywam, że też chciałem trochę lepiej wyglądać, bo widziałem w kamerze, jak wyglądam.
Ale czekaj, czekaj, ból pleców, ile miałeś lat wtedy, że cię plecy bolały?
21, 20. No kalectwo generalnie komputerowe. Kondycja, no wiesz, ja byłem w stanie przejść po schodach i się zmęczyć. Nie byłem jakiś otyły, ale też miałem taki brzuch, bo to było taki skinny fat, nie?
Nie.
Że jestem niby chudy, ale mam brzuch.
Tak, dokładnie. Tak. Chudo tłusty. Chcieliśmy równocześnie zbudować trochę mięśni, żeby łatwiej było ci spalać później ten tłuszczyk, który sobie zgromadziłeś, nie?
Tak, ale generalnie no trening super na mnie zadziałał.
Twoim zdaniem największe benefity z trenowania, ale pozafizyczne. Czyli nie chodzi mi o to, że tu buła rośnie i tak dalej, tylko co ci dało regularne trenowanie?
Nie no, lepsze samopoczucie, to jest podstawa, naprawdę czuję się totalnie lepiej, bo już, to już nie chodzi, bo to, że lepiej wyglądacie, to już będzie efekt uboczny, ale skupcie się na tym, że będziecie sprawniejsi, co jest super. No i też uważam, że trochę sobie przedłużycie życie tym, nie? Że będziecie sprawni, a nie w wieku, nie wiem, 70 lat będzie...
To na pewno, na pewno. A ten, Karol, jakby wiesz, lajki się zgadzają?
Zgadzają się, tak. No ale to jest fizyczność, nie? To, o czym mówiłeś, że...
No nie, bo to też buduje twoje męskie ego.
No tak, no tak. Lajki? Nie, zainteresowanie dziewczyn.
No trochę nie? Au, no to w takim razie myślę, że więcej zachęcenia nie trzeba.
Nie, no możemy jeszcze pogadać.
Nie odwlekajmy już tego.
Możemy pogadać.
Chodź, lecimy z tymi wykrokami. Przednia noga, Karol, przednia noga. Czy jeszcze metr, jeszcze metr. I dość. Karol, słuchaj, wiem, że jesteś fanem freak fightów.
Tak, jestem od początku fanem.
My znajdujemy...
No, oglądam od początku.
Czekaj, czekaj, znajdujemy się w Alligatore w Fight Club. Nie mogę nie zapytać, nie mogę nie zapytać.
Tak, tutaj...
Kiedy zobaczymy Blowka w oktagonie?
Na dzień dzisiejszy nie ma takich planów.
O, na dzień dzisiejszy, więc jest nadzieja.
No nie, nigdy nie mów nigdy, natomiast totalnie siebie nie widzę. Były propozycje różnorakie.
Mówisz, że były propozycje, no bo wiadomo, wszyscy wiedzą, przyjaźnisz się z Wojtkiem, w ogóle znasz się z chłopakami, na eventach Fejmu bywasz, a powiedz mi w takim razie, czy taka konkretna propozycja była z ich strony?
No to jest oczywiste, no logicznie. Konkretna mówisz, że przeciwnik, czy konkretna finansowo?
Czy była propozycja i finansowa, i czy przeciwnik, czy mnie...
Chyba z każdą federacją były jakieś rozmowy, ale ja to od początku raczej ciekawość niż chęć.
Tak? No ale nie.
Obserwować obserwuję, fajnie, ale być tam i uczestniczyć w tym, no nie za bardzo.
Zupełnie inna bajka. Ulubiona postać freak fightów polskich.
O Jezu, ja lubię, nie ukrywam, Jestem fanem dymów i... Przepraszam.
<laughs>
Nie. Bomba na przykład był bardzo specyficzny, sympatyczny.
Nie no jest, jeszcze będzie.
Tak, no teraz ma przerwę. Amadi na pewno taka legenda. No a tak sportowo to na przykład bardzo podziwiam braci Tyburskich, naprawdę. Józef.
Józef.
Po turnieju bardzo mnie zaskoczył. Byłem pod wrażeniem. Nie wiem, na ile to, co mówił, jest prawdą, bo mówił, że nie ćwiczy, że od 3 tygodni zioła po prostu nie pali.
Że nie trenuje?
No ale to, jak się pokazał, jeżeli to jest prawda, to gościu ma naprawdę potencjał.
To co się wydarzy, jak zacznie trenować?
No, jest prawdziwym freak fighterem.
Dobra, do roboty już. Lecimy. Poczuj dwójki mocniej. No nieźle. Karol, no nie bez kozery jesteś tu, gdzie jesteś i zajmujesz się tym, czym się zajmujesz.
Powiem ci, że to, gdzie jestem, to jest całkowity przypadek. Ja po prostu lubiłem grać w grę. Siedziałem dużo przed komputerem i zacząłem nagrywać, nie? Wtedy nikt by nie pomyślał, że z tego będzie jakiekolwiek pieniądze, jakakolwiek rozpoznawalność, więc to wypadek przy pracy.
Okej. Tutaj tak, ale ładnie możemy to połączyć z tym, że zacząłeś robić to konsekwentnie, nie przerywałeś, rozwijałeś się w tym dokładnie tak samo, jak jest w treningu, nie?
Jak z treningiem. No, trzeba konsekwentnie. No i nawet jak są jakieś dołki, to cały czas cisnąć, nie?
Na koniec serię D, czyli ładowanie karabinów. Dwie serie, super serie, czyli naprzemiennie ćwiczenie na biceps i ćwiczenie na trikola.
Let's go!
Let's go, łapy nie ma. Jaką poradę dałbyś osobom, które się wahają, chciałyby zacząć, ale się boją, albo takim, które dopiero rozpoczęły?
A mówisz o treningu, czy mówisz o YouTubie?
Nie, jesteśmy na siłownia.
<laughs> Nie bać się na pewno przyjść na siłownię, bo wiem, że początki są ciężkie, często dużo ludzi czuje jakiś wstyd.
Rzeczywiście ludzie się wstydzą i wszyscy myślą, że przychodzą na siłownię, że ludzie się na nich patrzą, ale teraz ode mnie, ludzie naprawdę się na was nie patrzą.
A to powinien się...
Ludzie na siłowni zajmują się sobą. Jeżeli się wstydzisz przyjść, to naprawdę nie przejmuj się, bo nikt tak naprawdę na ciebie nie patrzy.
Zgadzam się, to jest fakt. No chyba, że jesteście tiktokerką jakąś. No.
Jak tobie się nie chce, masz dzień, że totalnie nie chce ci się...
Ale ja tak nie mam. Serio, jeżeli chodzi o
Maszyna. Stworzyłem maszynę.
jeżeli chodzi o trening, to naprawdę uwielbiam. I jak nie mam treningu, to tak czuję taką pustkę. No już wpadłem w taką rutynę. Początek, nie wiem, czym się motywowałem.
No ale na pewno...
Myślę, że social media trochę mnie motywowały. Jakieś sylwetki innych i to tak, o, może też tak będę kiedyś wyglądał.
Okej. Najlepsza motywacja jest taka, która działa i nie należy oceniać, co kogo motywuje. Jeśli chodzi o moją motywację, to ja nie wierzę w motywację, ja wierzę w konsekwencje i w kształtowanie nawyków. Ja już na tyle długo to robię, ja zawsze używam porównania, jak mocno musisz się motywować, żeby codziennie rano umyć zęby. No w ogóle się nie motywujesz, bo to...
No bo ja nie myję zębów.
O Boże. Bęk. Dobra, Karolu, dzięki za trening, dzięki za...
Cieszę się, że już kończymy.
Ale, mam jeszcze dla ciebie wspaniałą nagrodę, wspaniałą...
Nagroda za odcinek.
Poczekaj, bo na nagrodę na siłowni trzeba sobie zasłużyć.
Trzeba zasłużyć, tak?
Tutaj nagroda od naszego sponsora, od Trec Nutrition.
No ale ten trening to nie była zasługa.
Bardzo dziękujemy. I żeby sobie zasłużyć na niego, mam dla ciebie jeszcze mały challenge.
Mały.
Chłopaki z Warszawy robią wyciskania na klatę, a my idziemy o krok dalej. Chciałbym, żebyś zrobił 4-minutowy AMRAP, w którym najpierw wiosłujesz 500 metrów, a do końca czasu robisz jak najwięcej burpee over rower.
Mhm.
Go! 500 metrów, noga, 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 noga. Jest 500 metrów. Trzy głębokie oddechy i lecimy. 22, 23, końcóweczka, 24, 3 sekundy. I czas. 24, twój oficjalny wynik. Wspaniale, Karol. Teraz już bez wyrzutów sumienia mogę oddać ci suplementy. Proszę, masz batonika.
Dziękuję bardzo.
No i ja myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym programie.
Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. Było przefantastycznie i zapraszam więcej gwiazd.